Także siemano, ja jestem Error, witajcie już w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie recenzję dość nietypową, ponieważ będzie to pistolet. A dokładniej C7 Pistol. Tak się on nazywa, także zapraszam do oglądania. Także pudełko wygląda właśnie tak. Przyjechało w takim kurwa kartonie i w takiej czarnej folii. Wyglądała to jak jakaś paczka z kokainą w sumie. Nie pytajcie, skąd wiem, za dużo seriali oglądam. No i co tutaj pisze na opakowaniu? Że jest to Airsoft Gun, czyli po prostu ASG. Jakoś tak się to nazywa. To jest taka zabawa, gdzie po prostu strzelacie plastikowymi kulkami takich zabawek bądź replik, które są bardzo podobne, czy też bardzo zbliżone. Kurwa mać. Muszę sobie tą kominiarę znowu zszyć. Czyli jest to po prostu zabawa, która jest bardzo podobna. W sensie te pistolety są... No pistolety, karabiny i tak dalej są bardzo podobne do rzeczywistych odpowiedników. No, tylko że rzadko co się strzela ze sprężynowych, ponieważ to jest wersja sprężynowa. Rzadko co się z takich strzela, bo zazwyczaj trzeba strzelić, przeładować, strzelić, przeładować, strzelić, przeładować. Więc to jest takie średnie na polu bitwy. Zazwyczaj są właśnie na green gas, ewentualnie na napęd elektryczny po prostu, który trzeba ładować, ewentualnie wymieniać baterię, czy też po prostu ładować i wymieniać baterię, jeśli dobrze myślę. Mam w planach kupić więcej sobie takich replik, tylko wiadomo, kurwa, siano niestety nie leży tutaj u mnie w pokoju. Przechodząc do tego, jest to replika Glocka 17, jeśli się nie mylę. W sumie zaraz wam pokażę, jak wygląda. Jest to kaliber 6 mm. Czy coś tutaj jeszcze pisze? Do not shoot at any human or animal. The best for ages 18 and up. Mogę tego używać dopiero w przyszłym roku. No i tam jest po prostu napisane, żeby nie strzelać w żadne zwierzę lub człowieka i że najlepiej po prostu używać to powyżej 18 roku życia. Jednakże to jest podobnie jak paintball czy go-karty. Go-karty też są niebezpieczne i możecie tam nawet wpakować też dziecko 15 lat, nie wiem, kurwa 10 lat, obojętnie ile lat. Możecie wpakować do takiego go-karta i też może mu się stać krzywda. Jednakże jestem dość rozwiniętą formą ludzką, więc uważam na takie rzeczy, ponieważ chcę mieć całe kończyny i zdrowe oczy. Powiedział to gość, który patrzy się w kamerę, gdzie tutaj zaraz jest lampka. Oła, kurwa, patrzyłem się w nią i teraz nic nie widzę. Dobra, chuj. W każdym bądź razie mamy tutaj napisane po chińsku znaczy, no po chińsku mamy napisane, jak po prostu z tego korzystać. Mamy też po angielsku press to play the box to dismantle, to unload the button, unload the bullet box. Ni chuja nic zrozumiałem, bo to jest taki trochę łamany angielski. Load 6 mm BB bullets, ok.
Śmieciarka kurwa moment wybrała. Pack up the bullet box, pull the cocking handle until a click sound is heard. What the fuck? Kto to pisał kurwa? Aim at the target and press the trigger. Spoko. No, także tak wygląda tutaj. Możecie sobie zobaczyć. I co to jeszcze jest? Warning, only for 18 years of age or older. Operation of this airgun for... Kurwa, to z taką czcionką napisane, że dziwnie się to czyta. Gun for competition use is restricted. Kurwa, nie wiem jak to czytać. To users of 18 years of age or older. Injury caution. No, może, trzeba uważać, żeby na przykład w oko nie strzeliło. To też jest bardzo dosyć ważne. Since plastic BB bullets reach 50 to 60 meters? 50 do 60 metrów? Co oni pierdolą? No, w szczególności plastikowymi kulkami, które nawet zwiewa w domu, więc tak, oczywiście mogą 60 metrów, jeżeli strzelicie z 9 piętra. Careless shooting. Przez dwa chy jest napisane. Nie wiem, czy to zauważycie gdzieś, ale tu macie napisane. Dobra, w każdym bądź razie dam wam po prostu linka do aukcji na Allegro i sobie możecie przeczytać, co tam kurwa pisze. I tam jest careful reading or of handling cautions and instruction manual. Always read through this handling caution and instruction. Kurwa, nie wiem jak to się czyta. Manual? Jaki manual? Przecież to jest manual. Czyli instrukcja tak jakby. Ale dobra, chuj. Manual carefully before operation. Operate the airgun with full recognition of warnings and cautions. Dobra, później, wiecie co zrobię tak? Później zrobię zdjęcia tego wszystkiego i dam wam po prostu na ekran sobie to poczytać, bo kurwa, no nie mogę się skupić, po prostu cisnę bekę z tego, jak to jest napisane. Dobra, to już wszystko sobie przeczytaliśmy z tego pudełka, także otwórzmy i zobaczmy, co tam kurwa jest. Może tam się znajduje ziemniak, a może cytryna, a może kurwa prawdziwa spluwa, albo zabawka. Wszystkiego się można w sumie spodziewać. Otwieramy. I tutaj widać na pierwszy rzut oka, co tutaj mamy. <clears throat> Mianowicie, kurwa, idź stąd. Mianowicie tutaj są te kulki i ich jest ponoć 500 sztuk. Nie wiem, nie chciało mi się ich liczyć. Jest tak pewnie z 15, może z 10 mniej pewnie, ponieważ wczoraj go testowałem, ten pistolet, żeby cokolwiek się w ogóle wypowiedzieć na temat tego pistoleciku. No tutaj po prostu macie kulki, które uzupełniacie. Są to plastikowe kulki. 6 mm średnica. Całkiem spoko są w sumie.
Całkiem spoko, muszę przyznać. No i później macie taki kurwa, nie wiem co to jest, plastikowy kamień czy coś. Tak to wygląda. I macie kurwa w środku spluwę, którą jest dosyć ciężko z tego wyjąć, ponieważ musicie chwycić tu obok spustu, tu i pociągnąć do siebie, żeby w ogóle ją wyjąć. Wczoraj majstrowałem, jak ją wyjąć, chyba kurwa z kilka minut. I w razie co wszystkie jakieś tam specyfikacje będziecie mieć w opisie pod filmem, także możecie sobie zajrzeć w każdej chwili do opisu. No i tak, spluwa fajnie leży w dłoni, naprawdę. Zobaczcie sobie, jak ona wygląda. Jest to materiał, o kurwa, tworzywo sztuczne, ale jest to jakiś taki metalopodobny kompozyt, który jest kurwa naprawdę zajebisty, dosyć trwały, fajny, wytrzymały. Spust fajnie chodzi, bardzo leciutko. Patrzcie, tutaj macie taki guzik i to jest guzik do wysuwania magazynka. Magazynku też zajebiście chodzi. Ogólnie cały pistolet jest kurwa naprawdę bardzo fajnie zrobiony. Jest dosyć głośny tak na pusto. Fajnie to chodzi wszystko. Kurwa, moje uszy, bo ja mam pokój, który jest niewytłumiony za bardzo i tak się dźwięk roznosi i mnie uszy teraz bolą. Dobra, myślę z tym. Bardzo fajnie odpuszcza magazynek. Kurwa, nie magazynek, tylko jak to się nazywa? No zapomniałem. Fajnie się to odsuwa. Dobra, strzelę, ale tak trochę stłumiono. I patrzcie, jak tutaj to wszystko wygląda. Chwycę to tak dość dziwnie, żeby wam pokazać, jak to wygląda w środku. Dosyć realistycznie bym powiedział. Ta spluwa. Lufa w sensie. To metalowe gówno tutaj. I sama komora wylotowa jest no taka dosyć chyba zbliżona do prawdziwości, tak mi się wydaje. Nigdy kurwa nie patrzcie tak w spluwę. Nigdy tak kurwa na wprost nie patrzcie, ponieważ no nigdy nie wiadomo, czy coś w środku jest, tak? Czy jakaś kulka się nie zablokowała. Kurwa, kompletnie nigdy kurwa tak nawet nie patrzcie. Nie bierzcie ze mnie przykładu, co ja tutaj odpierdalam na tym filmie, ponieważ możecie sobie trafić w oko i je albo uszkodzić, albo stracić wzrok, albo kurwa, nie wiem, amputacja oka, jeżeli coś takiego istnieje. No jak już to zatkajcie dziurę palcem. Zatkajcie po prostu tą lufę palcem i sobie tak, nie wiem, popatrzcie, jeżeli chcecie w środku popatrzeć, to nie wiem, kurwa, przyłóżcie aparat z telefonu czy coś, poświecie tam latarką, ewentualnie włączcie nagrywanie czy coś i sobie zobaczcie, co tam w środku jest. No, bo to dosyć jest niebezpieczne, możecie sobie stracić wzrok, ewentualnie jak się upewnicie, że faktycznie nie ma kurwa nic w ogóle w zamku, w komorze, w czymkolwiek, ale to też jest w każdym bądź razie niebezpieczne, ponieważ no, mogła gdzieś tam się mała kuleczka przemycić. A, magazynek, właśnie, a propos magazynku, jest on dosyć Jest on dosyć kurwa zrobiony tak chujowo, po taniości. No sami słyszycie, no po prostu kurwa. I tu się ładuje kulki. Trzeba przytrzymać, w sumie nie trzeba, ale lepiej zrobić tak. Tu macie taką dźwignię i taką sprężynę, ładujecie tam kulki i przytrzymujecie sobie tutaj, przytrzymujecie, żeby w razie co nie wypadło i dajecie gdzieś, nie wiem, do jakiegoś pojemniczka czy coś. Bierzecie palec i patrzycie, czy nic nie wylatuje. Z tego magazynka jeszcze nic mi nie wyleciało. Pamiętam, jak pierwszy raz ładowałem tą spluwę, to właśnie w środku spluwy mi się zablokowało kilka kulek, ale już je wyjąłem wszystkie i jest świetnie. Tak więc jest jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem, mianowicie cena. Gdzieś tutaj miałem paragon. W każdym bądź razie pamiętam cenę. On kosztuje jakieś niecałe 50 coś złotych. Specjalnie kupiłem taką tanią zabawkę, ponieważ chciałem zobaczyć. Byłem ciekawy po prostu, jak to wygląda. Co do wagi tego pistoletu, jest to takie kurwa... Z magazynkiem jest to takie, no można powiedzieć śmiało, że pół kilo. Jest to dosyć wiarygodna waga prawdziwego pistoletu. Jest on dosyć solidnie wykonany. No i co? No, jedyny mankament to jest właśnie ten magazynek, który jest po prostu zjebany i zaoszczędzili w chuj na magazynku. Tyle powiem. Także dobra, nie będę ładował pistoletu, w sensie nie będę magazynka do pistoletu wsadzał, ponieważ chciałem zobaczyć, ile tutaj się kulek tak naprawdę zmieści. Także w magazynku mieści się 11 kulek. Wow. Właśnie poczułem, że coś się ruszyło, ale dobra. W magazynku mieści się 11 kulek, możecie sobie policzyć. Tutaj w tym czarnym, jak widać, tutaj jest taka czarna przerwa i tutaj też mieści się właśnie jedna kulka, jak się przyjrzycie. O, widzicie? Jest jedna kulka tam w środku. Dobra, ja sobie wyjmę jedną kulkę, o ile mogę. Dobra, także 11 kulek się mieści, ja sobie załaduję 10 kulek, ponieważ nie chcę, żeby mi się znowu zablokowało, bo ładowałem wcześniej do 11 kulek i zblokowały mi się tam dwie chyba. Także ładujemy i strzelamy. I teraz kulka jest już załadowana i tym bardziej nie patrzymy tutaj, bo strzeliłem sobie wczoraj w rękę i tak kurewsko boli, naprawdę to tak kurewsko boli, że no nie mam śladu, ale kurwa boli w chuj, naprawdę. Więc uważajcie, co z tym robicie, gdzie celujecie i uważajcie też na rykoszety, które w sumie, powiem wam tak, rykoszety są akurat w ogóle niebolesne. Miałem wczoraj właśnie rykoszet, dostałem gdzieś tutaj.
W nogę też dostałem i nic nie bolało, ale to było też nieodpowiedzialne, ponieważ trzeba mieć jakąś osłonę oczu, na przykład okulary przeciwsłoneczne czy coś w tym stylu. Tak dla własnego bezpieczeństwa. Dobra, także kończę pierdolić i przejdźmy na strzelnicę. Także dobra, witajcie po przerwie. Pokażę Wam w sumie, gdzie jest punktacja i tak dalej. Ponieważ musiałem ją na szybko zrobić z regipsu i jakiejś tam kurwa brązowej kredy, ponieważ to tylko miałem pod ręką, a potrzebowałem tarczy. Także po kolei pokażę Wam, gdzie i jaka jest w ogóle punktacja. Także <clears throat> za trafienie tutaj, w ten obręb, mamy jeden punkt. Trafienie tutaj, w ten obręb mamy dwa punkty. W ten obręb mamy 3, tu mamy 4, tu mamy 5 i tu w tym małym środeczku mamy 420. Ciekawe, czy tam po prostu trafię. Także przygotuję sobie jakiś flamaster, żeby to sobie w razie co zaznaczać. No i co? Pociski są już załadowane, jest ich 10. Także strzelajmy i zobaczmy, ile i gdzie trafię. Pocisk gdzieś wystrzelił, jednakże nie wiem gdzie, tak do końca. Później to gdzieś pozbieram. Mamy trafienie w 5 punktów. Tutaj jest, nie wiem, czy wy to zauważycie, tą taką kropkę tutaj. Także dobra, przejdźmy do drugiego strzału. Tym razem z jednej ręki. Dobra, znalazłem kulkę, to od razu ją odłożę. I zaznaczę Wam mniej więcej, gdzie trafiłem. Później Wam pokażę tą tarczę i sami zobaczycie po prostu, gdzie trafiłem. Także dobra, przechodzimy do trzeciego strzału. Również z jednej ręki. Tu mi już trochę zeszło. Mianowicie punkcik jest tutaj. Tutaj dokładniej trafiłem. Teraz będę strzelał z dwóch rąk i zobaczymy, gdzie trafię. Wow, byłem bardzo blisko. Byłem bardzo blisko ustrzelenia 420 punktów. Później pod koniec sobie podliczymy, ile punktów zdobyłem. Także dobra, również z dwóch rąk będę strzelał i celuję tym razem typowo w środek. Także zobaczmy, gdzie trafiłem. Trafiłem tutaj. Także kolejny raz strzelamy, tym razem z jednej ręki sobie strzelę. Znowu w czwórkę trafiłem. Także dobra, strzelamy dalej. Tym razem sobie strzelę z dwóch rąk znowu. Dobra, także zaznaczę, gdzie strzeliłem. Dobra, tutaj jest. Jeszcze trzy kulki zostały. I gdzie trafiłem? Wow, bardzo blisko. Bardzo blisko tych poprzednich trafień trafiłem, że tak to ujmę. Jeszcze dwa strzały. Wow, gdzie to trafiło? O, i trafiłem tutaj. Ciągle kurwa tak bardzo blisko środka, praktycznie w jeden punkt trafiam. I ostatnia kulka została. Także dobra, strzelam.
Także jest znowu dosyć blisko. I zobaczmy, czy jeszcze jest jakaś kulka. Nie ma żadnej kulki. Jednakże jak wystrzelacie cały magazynek, to polecam Wam po prostu jeszcze raz przeładować i strzelić gdzieś na przykład w koc albo w ziemię, żeby nigdzie przypadkiem kulka nie trafiła. Także co? Przechodzimy do podliczania punktów. Także witam Wam w moim biurze. Nieważne. W każdym bądź razie tutaj mam punktację. <laughs> Nie zwracajcie uwagi, że to jest kawałek regipsu. Też całkiem fajnie się tutaj wbijają te kurwa kulki, jak możecie zauważyć. Specjalnie tak pod kątem robię, żebyście zauważyli, że no fajne, niezłe dziurki zostawia. A to są pociski, przypominam, plastikowe. Także nie zwracajcie uwagi też, że ta tarcza jest dosyć krzywa. Ja po prostu potrzebowałem tarczy. Możecie sobie tak mniej więcej teraz zobaczyć na punktację. Wcześniej sobie już zapisałem, ile tutaj punktów mi wyszło, bo to podliczyłem. Także tak, kurwa, nie mam nic do pisania, chuj. Także nie mam nic tutaj do wskazywania, więc użyję do tego noża. Recenzję mogliście zobaczyć poprzednio, gdzieś tutaj w karcie u góry, tu albo tutaj, chyba raczej tutaj. Wam się po prostu wyświetli recenzja i test tego noża. Także dobra, podliczmy sobie punkty teraz. Tu mamy tak, 10, 20, 30, 40, 4, 4, czyli 48. 10 strzałów równa się 48 punktów, które udało mi się zdobyć tutaj. Niestety w sam środek nie trafiłem, ale byłem bardzo blisko. Gdybym nie miał takiej delirki, to na 100% bym trafił przynajmniej ze dwa razy w 420 punktów. Dobra, także wracając już do pistoletu, ciągle mam jakieś problemy techniczne, ciągle ktoś mi przerywa. Akurat jak trzymam spluwę i to kurwa naładowaną. Dobra, także teraz całkiem serio. Chciałbym ocenić właśnie materiały, czy też tworzywa, czy też po prostu samą spluwę, jak jest wykonana. Także będę ją oceniał w skali od 0 do 10, gdzieś tu albo tu Wam się wyświetli ta skala. Dobra, także może zacznijmy od tego kompozytu. Także tak, ten kompozyt jest dosyć twardy i naprawdę bardzo fajnie chodzi ta... Przypuśćmy, że to jest klamka, kurwa, nie wiem jak to się nazywa. Bardzo ładnie to chodzi. Jak już mamy przeładowane, to tak bardzo lekko i można sobie zobaczyć, co tutaj w środku jest. Jest tam kilka odważników, na przykład w magazynku można zauważyć, że tam takowe odważniki są, tutaj właśnie gdzieś. W środku spluwa nie jest pomalowana, no ale zresztą po co, skoro tam i tak nikt nie zagląda. Jest bardzo ładnie wykonana. Niestety jedyna rzecz, która tutaj działa, a raczej jedynie dwie rzeczy. Tu, nie, to. Prawdopodobnie to jest po prostu blokada i wtedy nie będzie można strzelić. Jest po prostu blokada spustu. Nie, to jest chyba tryb serii czy coś. Macie tryb pojedynczy, tryb full auto i tryb pojedynczej serii.
Także tutaj niestety jedynie działa tylko spust. O kurwa, zapomniałem, że naciągnąłem dźwignię, jeśli się to tak kurwa nazywa, nie wiem. I działa też właśnie wyjmowanie magazynka. Proszę bardzo. I co do samego magazynku, jest to jedyna rzecz, która jest najgorsza w tej, nie wiem, replice, że tak to ujmę. To jest jedyna rzecz, do której można się przyczepić. Mógłby być trochę lepszy, trochę lepiej wykonany, ale zresztą czego się spodziewamy za 60 zł. Same ładowanie tego magazynka i odbezpieczenie tego pistoleciku jest dosyć ładnie odwzorowane, dosyć bardzo przyjemne. Też z niego się strzela dosyć przyjemnie. Jak tak zrobimy, to bardzo fajnie ten celownik widać. Jedynie czego brakuje, to właśnie tak zwanego blow-upu. Blow up? Nie wiem, wyleciało mi z głowy. To, że przy strzale po prostu ta dźwignia, czyli to, przypuśćmy, strzelimy i to leci tak, że się po prostu automatycznie przeładowuje, nie? No ale zresztą to jest sprężynowiec, więc po prostu po każdym strzale trzeba przeładować. No, także ocenię tą spluwę. Jedynie do magazynka się mogę magazynka, kurwa, jakkolwiek to zwać. Jedynie do magazynku mogę się przyczepić. A sam celownik jest też celownik, a raczej muszka, czy jakkolwiek to kurwa zwać, nie jestem specem od broni palnej. No, jest dobrze wykonana, ładnie przez nią widać. Można sobie fajnie strzelić. Ładnie sobie strzelić. Kurwa, nie, dobra, nieważne. Mój mózg dzisiaj nie działa, nie działa, nie dziela, nie działa. <laughs> To się wszystko pokrywa. Także oceniam tą spluwę na 7,5 na 10, ponieważ no, ten magazynek jest dosyć upierdliwy. Ewentualnie mógłbym dać jeszcze pół punkta za to, że ani razu mi się kulki nie wysypały, co w przypadku tanich replik się właśnie zdarza, więc tutaj mogę dać pół punkta, więc mamy już 8 punktów na 10. Jeżeli ktoś dokładniej wie, co to jest za Glock, ponieważ nie jestem do końca pewien, jednakże mi on przypomina taką trochę miniaturkę Glocka 17, ponieważ Glock 17 ma tutaj takie większe wcięcie i dłuższą tą rękojeść, jak dobrze pamiętam. Glock 19 ma właśnie troszkę skróconą tą rękojeść i nie jest aż tak wcięta. Sam pistolet bardzo ładnie leży w łapie. Zobaczcie sobie, bardzo ładnie, bardzo ładnie leży. No i może jakoś uda mi się tutaj ustawić tą taką muszkę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda.
O, sama muszka też jest właśnie dosyć czytelna. Czy mocno bije w głowę? Nie wiem, nie chcę tego sprawdzać, ponieważ nie chcę mieć kolejny raz rozciętego łba. No nie wiem, co więcej powiedzieć o tym pistolecie. No jeżeli chcecie, to po prostu kupcie sobie, bo jest to fajna zabawka na początek, jeżeli Was interesują bronie, ewentualnie jakiś airsoft gun, czyli że po prostu strzelacie sobie tam do kogoś z plastikowych kulek. To jest to jak najbardziej replika godna polecenia, żeby po prostu nauczyć się strzelać albo zobaczyć, jak to mniej więcej działa. W każdym bądź razie replika jest godna polecenia. Także mamy chyba już wszystko omówione. W razie co możecie zadawać pytania w komentarzach. Postaram Wam się po prostu odpisać na wszystkie komentarze, jakie tam napiszecie, chyba że ich będzie 1400. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, to będzie w opisie pod tym filmem. Także jeżeli Wam film, bądź ta recenzja, bądź replika, bądź cokolwiek Wam się spodobało w tym filmie, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmów. Nie tylko właśnie z takich rzeczy. Nagrywam też gry na kanale, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, może zobaczyć. Możecie też wbić na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem, także siema!